Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym. Pojawiały się kamrackie vlogi. Dlaczego? Bo temat kamratów poruszył wszystkich, bo Kanał Zero zrobił dobrze kamratom. W cudzysłowie oczywiście, promując ich. Chcieli, żeby wyszło źle, chcieli przedstawić ich jako pajaców, głupków, jako tak zwanych patostreamerów. No tu wyszło merytorycznie, tu wyszło po prostu tak, jak wszyscy mieli okazję zobaczyć, ocenić. Bez nawet, słuchajcie, wytłumaczeń tych ekspertów, którzy byli w kanale Zero. Ja, bo ktoś mi też tam pisał, czy, że o kamratach się wypowiadam, że Kanał Zero, dzięki temu mam zasięgi, że się, słuchajcie, pojawił ten materiał o kamratach. I ja powiem tak, dla tych, którzy tutaj dołączyli na ten mój kanał, to właściwie dzięki kamratom ten kanał istnieje też, bo właśnie dużo kamratów środowiska kamrackiego zaczęło subskrybować ten mój kanał jeszcze jak został polecony właśnie w telewizji na żywo, w telewizji M P T V, gdzie ja dzwoniłem jako widz i powiedziałem o istnieniu tego kanału, jeszcze wtedy pod nazwą Live in Romania, czyli Życie w Rumunii, a później to przeistoczyło w Rafał Mora Vlog, ponieważ zająłem się na tym kanale tylko polityką. Na drugim kanale, który prowadzę rodzinny, tam są te vlogi e, takie właśnie tutaj jak mieszkamy i o Rumunii i tak dalej, jakieś podróże. I, i wtedy właśnie kamraci przyczynili się do tego, że ten kanał urósł jakoś trochę, później inni widzowie dochodzili i tak dalej. I z kamratami, z Wojtkiem, z Marcinem ja mam kontakt od dwa tysiące dwudziestego roku właściwie, to już jest pięć lat. Nie spotkaliśmy się nigdy osobiście, nie miałem niestety takiej okazji, co żałuję i chciałbym kiedyś uścisnąć rękę chłopakom, podać sobie ręce z Wojtkiem, z Marcinem, porozmawiać po prostu na żywo, nie tylko przez telefon. Zupełnie inna byłaby to rozmowa, inna relacja niż to, jak dzwoniłem wielokrotnie, no może wielokrotnie, może to jest dużo powiedziane, ale no tak, no powiedzmy, że kojarzą mnie w środowisku kamrackim. To tak jak jestem tutaj kojarzony w środowisku ludzi, Polaków mniejszości polskiej mieszkającej w Rumunii. I kojarzą mnie, niekoniecznie mnie lubią za moje właśnie przekonania polityczne, przekonania właśnie z różnymi e, tematami e, takimi, no, które dla niektórych bywają ciężkie do zrozumienia i tylko są z tą narracją właśnie taką mainstreamową. Dlatego tak też jestem postrzegany. Ale dzisiaj chciałem do Was pomówić, długi wstęp, wiem o tym, ale mógłbym tak mówić długo na temat właśnie środowiska kamrackiego, na temat tego właśnie tematu. A dzisiaj chciałem się skupić nad tym i może w jakiś sposób zreasumować to, co się wydarzyło w ostatnich dniach. Jeżeli jesteście zainteresowani, to serdecznie Was zapraszam.
Powrócę jeszcze do tego, co powiedziałem na początku, że robienie sobie tam zasięgów na kamratach, ja nie muszę robić żadnych zasięgów na tym temacie, bo sam jestem kamratem, więc mój kamracki przekaz, w ogóle chciałbym, żeby ten vlog był zatytułowany Kamracki przekaz w twoim domu, jak Kanał Zero wypromował kamratów. Bo taka jest prawda, bo tak jak powiedziałem wcześniej, no, mieli być upokorzeni, mieli być wyśmiani, mieli być pokazani jako tak zwane dwa błazny. No a wyszło merytorycznie, wyszło tak jak wszyscy widzieli, argumenty były, odpowiedzi, później pojawiła się teraz riposta na tych wszystkich ekspertów na kanale B N B, czyli Bądź na bieżąco. I to jest taki polski kanał, prowadzi Maciej Podstawka. Zapraszam tam, żebyście sobie zobaczyli. Są wszystkie te tezy pseudoekspertów z kanału Zero odparte przez Wojtka i Marcina. Wytłumaczyli się też z tego, jak są postrzegani jako tak zwani patostreamerzy. I tam się odnieśli do wielu też kwestii, dlatego też odsyłam ewentualnie do tamtego materiału, żebyście sobie po prostu zobaczyli. Tutaj wspomniałem też w tym moim dzisiejszym vlogu, że sam jestem kamratem, sam należę do tego środowiska rodaków kamratów, bo taka jest prawda, bo przejrzałem na oczy w dwa tysiące dwudziestym roku. Będę to powtarzał zawsze i wracał do tego, bo nie chciałem zwariować, bo wtedy co się wydarzyło, że wszyscy byliśmy, słuchajcie, jak ja to powtarzam, w tej całej wariackiej sytuacji zamykani w domach, no to zobaczyłem film, który się pokazał, o którym Wojtek przypominał, że no właśnie to, cała ta sytuacja to było wytworzone jako tak zwane narzędzie zniewolenia. Nie chcę używać tego określenia tej choroby, ale dobrze pamiętamy i wiemy, jak się to nazywało. Muszę tu uważać na słowa wrażliwe. I wtedy pomyślałem sobie, ale niemożliwe, no są jednak ludzie, którzy myślą podobnie jak ja, bo ja zawsze przywykłem do tego, że politykom polskojęzycznym, w ogóle politykom nie ma co ufać, nie można wierzyć tym ludziom, bo już tyle razy zawiedli, tyle razy pokazali, na co ich stać, tyle razy po prostu było odwrotnie, jak oni mówili i wtedy się też nie pomyliłem, wtedy też nie zawiodła mnie, słuchajcie, moja intuicja, bo jeżeli politycy wam mówią, że macie się czegoś bać, to powinniście to wziąć w tak zwany cudzysłów i wtedy raczej się nie bać. A jeżeli oni wam powiedzą, nie bójcie się, to tak jak Donald Tusk mówił, nie bójcie się, nie będzie fali powodzi. Zalało Kłodzko, całe, całe miasto, zalało cały Dolny Śląsk, ale przecież mówił, że nic się nie będzie stało. I wtedy widzicie, jak jest zawsze, wychodzi na odwrót. Ci ludzie po prostu cały czas kłamią, ci ludzie cały czas robią wszystko na odwrót. I teraz tak, dlaczego kamracki głos w twoim domu? Dlaczego Kanał Zero wypromował kamratów? Bo tak jak powiedziałem, no już nie będę do tego wracał, miało być inaczej, a wyszło jak wyszło. I ludzie dowiedzieli się i zaczęli postrzegać Wojtka i Marcina i środowisko kamrackie właśnie od tej strony merytorycznej, od tej strony jak się wypowiadają, od strony poglądów, od strony ogromnej wiedzy historycznej, jaką mają zarówno Wojtek z Marcinem. I ludzie usłyszeli głos prawdy. Usłyszeli ludzie głos prawdy w, w Realu dwadzieścia cztery, zaraz po tym paszkwilu, który się pojawił w kanale Zero, w B N B, bądź na bieżąco. No i nawet te próby nieudolne tych ekspertów, którzy próbowali zdeprymować wypowiedzi Wojtka i Marcina w kanale Zero, no to, no to nawet sami widzowie, którzy oglądali, którzy subskrybowali, czy też dalej subskrybują Kanał Zero, to mogli wyciągnąć po prostu wnioski i dali swój wyraz w komentarzach, swoje oburzenie, że nie potrzebują kogoś, kto im będzie tłumaczył, co mają sobie pomyśleć. Teraz pod wieloma innymi filmami nawet się pojawiały tego rodzaju komentarze szydzące, szydzące sobie z innych materiałów, z innych prowadzących, a gdzie jest jakiś ekspert, który wyjaśni, co mam sobie pomyśleć. No bo tak jest, bo taka jest po prostu prawda. No ludzie chcieli posłuchać całego wywiadu, który był trzygodzinny, no posłuchali no jakiejś takiej nędznej prowizorki, która została po prostu przedstawiona z argumentacjami e, pseudoekspertów, którzy właściwie potwierdzili wszystkie te tezy, które, które były poruszane przez kamratów, tylko że no, e, no, ich argumenty tych ekspertów były tak słabe, że ludzie no, też potrafią myśleć, tak? No potrafią, no. Kanał Zero i e, droga redakcja Kanale Zero. Przecież wy nie macie do czynienia z głupkami, z idiotami. No chyba że uważacie e, swoich widzów za idiotów, a tylko się i wyłącznie ma zgadzać pieniądz, no to, to zastanówcie się też, jaki jest sens realizacji tych mediów e, waszych. E, kłamiecie też e, w tych wszystkich wypowiedziach, które też były, były naciągane, były niemerytoryczne. Ja będę teraz każdej e, przytaczał tutaj i analizował. Zrobili to kamraci Wojtek z Marcinem, którzy odpowiedzieli w tym ostatnim materiale właśnie na te wszystkie zarzuty tych ekspertów, na wszystkie ich argumenty. I myślę, że zmiażdżyli ich totalnie. Zmiażdżyli po prostu totalnie system tak zwany, jak to się mówi potocznie, i wyjaśnili, co jest i jaka jest po prostu prawda. I teraz kamraci zostali, powiem wam, postrzegani w sposób taki poważny. Nie tylko poprzez te memy, nie, wszystko, nie tylko poprzez te takie wycinki, które były, gdzie tam Wojtek się denerwował, gdzie przeklinał i tak dalej, czy jakieś piosenki, które były śpiewane i były elementem takiego performansu artystycznego, czy też kabaretu, jak to chłopaki powtarzają. Ludzie pomyśleli sobie, no nie no, ci goście mówią logicznie, mówią z sensem, <laughs> mówią prawdę.
Mówią prawdę, jaka jest. No i tak wyszło. I co? I, i teraz jest problem. Teraz jest, słuchajcie, problem. Teraz jest kwestia, gdzie się znajdzie jakiś służebny prokurator, który złapie za jakieś słowo, które gdzieś zostało w którymś programie powiedziane i do czego się tu przyczepić, żeby postawić kolejny zarzut, żeby był pretekst do tego, żeby posadzić kamratów w więzieniu. No bo taka będzie prawda. Zresztą oni sami stwierdzili, że e, będą musieli odsiedzieć swoje, czy, czy to nie teraz, czy później, to i tak będą musieli być skazani, żeby później nie było, że mogą się o, o, po prostu upominać o, o, o jakieś zadośćuczynienie jako osoby niewinne. Więc no tak to jest. Taka jest też prawda i myślę, że bardzo dobrze. Ja się cieszę, że taki kamracki przekaz rozszedł się w świat, że ludzie posłuchali, że takie głosy też trafiły, że pomyśleli sobie, że przecież ci narodowcy to przecież to myślą właściwie o narodzie. To jak sama nazwa wskazuje, że myślą o ojczyźnie, myślą o Polsce, o sprawach propolskich, o sprawach pronarodowych. Politycy często używają takiego określenia jak polska racja stanu. O czym też Wojtek z Marcinem przypominali. I czyja to jest racja stanu? To nie jest, to jest racja Tuska, to jest racja, e, racja prezydenta Nawrockiego, to jest racja e, koalicji uśmiechniętej, to jest ich racja, racja Sikorskiego, to jest polska racja stanu. Ale oni nie mają racji, my nie chcemy ich działań politycznych, my chcemy działań pronarodowych, propolskich. I dlatego trzeba tu właśnie odróżnić jedno po prostu od drugiego. Będę już, słuchajcie, reasumował tego vloga. Ja się bardzo cieszę i będę jeszcze raz powtarzał, że e, super, że kamraci byli w kanale Zero. Nie super, że to tak zostało zrobione, ale właściwie to wyszło tak, że tak jak mówię, e, Kanał Zero się skompromitował, a kamraci urośli merytorycznie w tym swoim przekazie, w tych swoich poglądach, jakie reprezentują. Dotarli też do wielu ludzi i to się pewnie, tak jak mówię, w niektórym nie będzie podobało, zwłaszcza politykom polskojęzycznym. Aż mnie zaczyna dusić. Ale dobra, no taka jest po prostu prawda. Taka jest, słuchajcie, prawda, jeśli mówię o całym środowisku kamrackim. Ja się cieszę, że są tacy ludzie, że e, mamy kogoś takiego, że myślą o Polsce. Ja sam, będąc nawet na emigracji, to e, losy Polski nie są mi po prostu obojętne, bo mam tam do kogo wracać, mam tam do kogo jeździć, a nawet jakbym nie miał, to tam się urodziłem i sprawy polskie są mi po prostu ważne i nie chciałbym, żeby Polska była krajem tak po prostu staczającym się, jak to wygląda do tej pory, bo na razie jesteśmy na złej drodze, na razie no, nie dzieje się dobrze w Polsce.
I są ku temu ludzie, którzy mogą to gdzieś odmienić, którzy mówią przynajmniej prawdę, jaka prawda jest i że jest szansa, żeby to wszystko zmienić, odmienić i też zrealizować. Zobaczymy, jak będzie. Ja tak jak mówię, mm, dziękuję kamratom, że są. Sam jestem kamratem, sam po prostu y, y, utożsamiam się z tym środowiskiem, nie wstydzę się tego. Y, to nastąpiło już, tak jak powiedziałem, od, od ponad pięciu lat, sześciu lat, tak, bo już mamy dwa tysiące dwudziesty szósty, no ale to było na, na wiosnę, powiedzmy marzec, kwiecień. E, pamiętam, jak pierwszy raz obejrzałem pierwszy film Kamratów e, i pierwszy raz zadzwoniłem tutaj z Rumunii do studia, e, gdzie byli też zaskoczeni, skąd ja dzwonię, jak to jest, że jestem w Rumunii. E, no i później tych telefonów było dużo, gdzie też dzwoniłem, gdzie robiłem tak zwane wilcze wieści. Fajnie by było, jakby Wojtek z Marcinem też wrócili do tego, bo może też ludzie by... <laughs> Ja, ja bym osobiście robił regularnie takie wilcze wieści. Może bym tylko potrzebował sugestii, czy mają być krótkie, czy długie, bo u mnie mogłyby być długie. Znając też moje, moją rozciągłość wypowiedzi i tak dalej. Ale też potrafię robić krótkie i powiedzmy bardziej merytoryczne materiały. I osobiście chętnie bym robił takie wilcze wieści, nie dla promocji mnie jako samego siebie, czy tam promocji kanału na YouTubie, bo to gdzieś tam to, to jest gdzieś drugorzędne, ale żeby, żeby po prostu pokazywać też i mówić, jaka jest rzeczywistość za granicą, to jak tutaj się mieszka, tak jak tutaj też jest w Rumunii. Ostatnio przecież mieliśmy dużo, słuchajcie, też się działo z tym przekrętem prezydenckim, w wyborach prezydenckich, Călin Georgescu i tak dalej. O tym dzwoniłem i informowałem, dzwoniąc na żywo do M P T V. No ale też mogło, można by robić jakieś, powiedzmy, materiały. Nie wiem, to już jest decyzja do chłopaków, żeby się zastanowili, czy chcą kontynuować takie wilcze wieści, czy nie. Ja jestem jak najbardziej za tym, żeby nie tylko ja, ale przecież inni są też kamraci, inni też już zakładali kanały na YouTubach, także mogłoby to być też ciekawe, żeby posłuchać, co się dzieje w każdym zakątku świata, gdzie są po prostu Polacy, gdzie jest nasza Polonia i ten. To jest takie moje gdzieś tam własne przemyślenie na sam koniec. Was zostawiam z refleksją. Zastanówcie się i napiszcie w komentarzach, co uważacie, co sądzicie też o środowisku kamrackim, czy też zmienił się wasz, znaczy mój się nie zmienił, bo u mnie się nie miało co zmieniać, bo ja dobrze wiedziałem, co sobą reprezentują Wojtek z Marcinem, ale Ci, którzy byli przepełnieni tylko treściami tych tak zwanych shortów i tych różnych krzyczących, powiedzmy, wypowiedzi, no to ciekaw jestem, czy zmienili swoje też postrzeganie i gdy usłyszeli słowa prawdy, merytoryki, argumentów i treści. Więc możecie dać znać po prostu, czy coś się zmieniło w waszym postrzeganiu i myśleniu na temat środowiska kamrackiego i czy jest w tym jakaś też racja, czy też są jakieś argumenty, które, którymi byście chcieli podważyć to, co mówią Wojtek z Marcinem, czy też nawet ja, bo można powiedzieć, że w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach się zgadzam z chłopakami, zawsze gdzieś tam ktoś ma jakieś swoje zdanie w pewnych drobnych kwestiach, więc, więc nigdy nie jest tak, że nawet my będziemy wszyscy zgodni, bo też jesteśmy różni ludzie, mamy różne czasami spojrzenie na inne rzeczy i ten, ale politycznie, pronarodowo, propolsko myślę, że jesteśmy po prostu jak najbardziej zgodni i reprezentujemy tą samą stronę barykady, tą, która walczy z polskojęzycznym vlogiem, z polskojęzycznymi mediami, z kłamstwem, żygami i zgnilizną. <laughs> Tak to można, słuchajcie, zdefiniować na sam koniec. Subskrypcja tego kanału, łapki w górę, udostępnienia. No i życzę Wam wszystkiego dobrego. Czołem Wielkiej Narodowej Polsce. Czuj duch. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa.